Panie Marszałku, Wysoka i niezbyt dziś liczna Izbo. Fajną mamy zimę w tym roku, taką niezazimową, a czekają nas jeszcze inne atrakcje, takie jak na przykład susza. To są rosnące koszty kryzysu klimatycznego, to są koszty, które w tym budżecie nie zostały uwzględnione. To jest budżet deficytu klimatycznego, za który zapłacimy wszyscy. Przed nami są ogromne wyzwania, takie jak transformacja energetyczna, takie jak przystosowania do nieuchronnie zmieniającego się klimatu. Rząd Prawa i Sprawiedliwości nie ma na to żadnego planu, tego w tym budżecie nie widać. To jest budżet rosnących cen prądu, klimatycznej katastrofy i węgla importowanego z Rosji, bo jaka alternatywa? Jeżeli rząd liczy na jakiś przełom technologiczny, to wypadałoby przeznaczyć jakieś pieniądze na badania, bo same modlitwy mogą tu nie wystarczyć. Jest jedna technologia, która mogłaby nas uratować i to jest energetyka jądrowa. Niestety rząd Prawa i Sprawiedliwości realnie poddał program rozwoju energetyki jądrowej i tutaj moje pytanie. Jakie są łączne środki przewidziane w budżecie na energetykę jądrową i co właściwie rząd chce za to kupić? Waciki? Poproszę o odpowiedź na piśmie.